Zajmijmy się teraz kolejnym zastosowaniem naszej aplikacji i sztucznej inteligencji, które nie do końca musi być takie oczywiste, bo pewnie nie każdy wie, że ten system można doskonale też wykorzystać do bardzo szybkiego tłumaczenia różnych tekstów, bez konieczności otwierania jakichś tam słowników, logowania się na różne strony bądź korzystania z innych aplikacji. Wszystko możemy zrobić w tej jednej. Wybierzmy polecenie tłumaczenie na polski. Bardzo proste, przetłumacz poniższy tekst na język polski. I wystarczy teraz dowolny tekst, który nas interesuje, skopiować, wysłać i po chwili będziemy mieć przetłumaczony na język polski. Można też zwrócić uwagę, że nie trzeba w tym momencie pisać, z jakiego języka ma tłumaczyć na jaki, tylko system automatycznie go wykryje. I jak widać, po chwili mamy od razu zrobione tłumaczenie z języka angielskiego na polski. Równie dobrze możemy wziąć jakiś tekst z języka polskiego i przetłumaczyć na angielski. Tu mamy gotowe polecenie, tekst na język angielski. No i teraz kopiujemy, mamy, wysyłamy i za chwilę będziemy mieć treść w języku angielskim. Oczywiście dowolność języków jest spora, możemy wybrać, nie wiem, niemiecki, francuski, hiszpański i proszę bardzo, już mamy zrobione tłumaczenie na język angielski.